Cześć!
Witam moich fanów. Hejka. Hejka.
Cześć! Wow! Ale zmiana!
Cześć, czekaj, bo się przywitam. Siema Natalia.
Cześć! Ale słuchaj, Adam mi powiedział, że będzie się golił na łyso i on naprawdę to zrobił.
No mów. No tak.
Nagraliście to?
Jestem. Jestem, jestem. Chyba wstawiłem już TikToka, no. Nawet muzyczkę dodałem.
Wow, ale sztos.
Ej, ale ja nie wiedziałem, bo ja z Adamem nie rozmawiałem o tym, żeby się ogolił i nagle dzisiaj widzę na Instastory, że on się goli. Ja myślałem, że to prank, a on na serio.
No i jak się czujesz bez włosów, <laughs> Adam?
Jak się czujesz?
E, śmiechowo, wiesz, to jest beka, to jest totalna beka. Wiem, że to odrośnie. Gdybym... Przez to, że wiem, że to odrośnie, cieszę się, że tak się stało, wiesz. Totalny spontan i beka.
Wow, super. No widzę, że dobrze się bawicie podczas kwarantanny.
No i jestem taki, wiesz, że czego, czego, co jest?
<laughs>
Rządzę na osiedlu.
Typo, typowy Sebix.
Wow.
Co, co tam u ciebie?
U mnie bardzo dobrze, no siedzimy w domku, nie wychodzimy praktycznie w ogóle, więc no staramy się jak najbezpieczniej, żeby było teraz. A co tam u ciebie, jak spędzasz tą kwarantannę?
Mhm. No wiesz co, ja też w miejsca publiczne to w sumie nie wychodzę, nie wychodzę nigdzie, tylko do sklepu wiadomo, no ale to trzeba coś kupić. A tak no to na przykład się spotkam z znajomymi po prostu w domu, no nie? Że ja do nich przyjadę albo ktoś do mnie przyjedzie.
Tak, dokładnie. W ogóle śmiałam się, bo mój Jarek na czacie napisał, że mu nie odrosły włosy, więc Adam, uważaj.
Tak, a no rzeczywiście.
<laughs> Czasami może nie, czasami może nie odrosnąć. Słuchaj, Filip, mam tutaj do Ciebie parę pytanek. Są również pytania od widzów i mam dla Ciebie też taką grę, którą stworzyłam razem z widzami na live na TikToku, więc mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. No, to zaczynamy. <laughs> Słuchaj, opowiedz nam w ogóle, jak zaczęła się Twoja przygoda z TikTokiem, w sumie jeszcze wtedy z Musical.ly.
Dobra. Dobra, dobra. No to to było tak dosłownie, że mi siostra pokazała tą aplikację Musical.ly i ja jakby za- założyłem tam konto, ale w ogóle nic nie robiłem, bo nie wiedziałem, jak to się robi. I nie wiem, jak to było, ale tak nagle spytałem się siostry po jakimś czasie, ej, weź mi pokaż, jak tu się nagrywa. No i ona mi coś tam kliknęła i ja nagrałem pierwszy taniec i miałem tam ileś tam wyświetleń, jakieś lajki. No i tak to w sumie się zaczęło. No, w sumie od tego, że po prostu mi siostra pokazała, jak tam poklikać i nagrałem sobie taniec. No.
Wow, super. E, a powiedz mi, e, jakie, tworzenie jakiego wideo, jakiego kontentu sprawia Ci największą radość? Czy to są komedie właśnie, te, które tak naprawdę najczęściej nagrywasz?
Tak, oczywiście trudne sprawy najlepsze są według mnie, bo ludzie tylko widzą efekt końcowy, ale nie widzą tego, ile jest śmiechu podczas nagrywania, i jakie różne pomysły mamy.
<laughs>
I to jest właśnie tak największą radość mi sprawia nagrywanie, że po prostu każdy się śmieje, jest mega beka, każdy daje jakiś swój pomysł. No i jest zajebiście.
<laughs> A czy masz jakieś takie swoje wideo, z którego jesteś najbardziej dumny? Na przykład pra- dużo pracy ci zajęło nagranie go, albo po prostu no, jest to takie twoje ulubione.
Mm, Wiesz co, tak ulubionego to nie mam, szczerze mówiąc. W ogóle nic mi do głowy nie przychodzi.
A czy było jakieś takie wideo jakby u ciebie, które gdzieś tam właśnie od tego wszystko się zaczęło? Bardzo często jest tak, że tiktokerzy tworzą jakiś tam content i im to nie idzie, nawet czasami miesiącami albo latami w niektórych przypadkach.
Mhm.
I nagle pojawia się jeden film, który po prostu tak niesie cały profil, że nagle zdobywają mnóstwo obserwujących, no i zaczynają po prostu regularnie nagrywać. Czy u ciebie też był taki jeden film, który po prostu przełamał wszystko?
Mm, Wiesz co? Tak, y, to znaczy może nie to, że przełamał, że nie wiadomo co się stało, ale na pewno dało to mi taką mega motywację i to był dosłownie mój tak szósty, siódmy filmik i to była, y, i to była komedia, którą nagrałem pod sound Kamelemony razem z moją siostrą i to wybiło chyba na siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, gdzie inne miały po tysiąc wyświetleń. I ja tak się mega jarałem tym, że wiesz, że wow, siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń, że super, super. No i wtedy miałem taką motywację, żeby nagrywać jeszcze więcej.
Wow, super. A co uważasz właśnie za taki swój e, największy sukces, jeżeli chodzi o twoją działalność w internecie?
E, Największy sukces ogólnie, to znaczy, bo to jest takie pytanie, mm, ale chodzi ci o sukces życiowy czy sukces w internecie?
To jakby to, jak postrzegasz to pytanie, to jest zależne od ciebie, bo niektórzy na przykład uważają, że to jest sukces w internecie, ale też niektórzy, że życiowy, no bo gdzieś tam to się po prostu przeniosło na ich życie.
Dobra, to tak. Ogólnie to jestem mega dumny z tego, że w sumie mam najwięcej obserwacji z całej Polski z chłopaków, a ogólnie też cała moja popularność przełożyła się na to, że moje życie się zmieniło w ten sposób, że jestem totalnie lepiej nastawiony do życia, tak bardziej pozytywnie i jestem samowystarczalny i ogólnie po prostu ta cała jakby działalność zmieniła mnie, uważam, na lepsze, bo jestem bardziej wygadany, spotykam się z ludźmi przedsiębiorczymi i ogólnie cały czas mam motywację, żeby osiągać coraz więcej, coraz więcej.
O, wow, super. No to naprawdę jest takie miłe, co powiedziałeś, w sensie, że naprawdę aż tak poczułam, że wow, że to, to ma sens, no nie, że tyle pracy, tyle ciężkiej pracy się wkłada właśnie w tworzenie jakichś tam treści w internecie, ale kiedy przychodzi ten sukces właśnie e, i to, o czym przed chwilą powiedziałaś, to jest to strasznie miłe.
Tak.
Tak, tak. Na, naprawdę.
A co, naj... A co najczęściej oglądasz na TikToku? Co pojawia się w twoim dla ciebie?
O, wiesz co? Wiesz co? Tak się składa, że często mam coś takiego, że po prostu sobie leżę w łóżku i po prostu przeglądam dla ciebie. I to nie da się nazwać, co oglądam, bo po prostu oglądam to, co się natrafi.
<laughs>
Ale, ale też bardzo często oglądam profile polskich TikTokerów, żeby po prostu poobczajać, co się u kogo dzieje, może żeby się zainspirować jakimś pomysłem. Też na przykład ciebie czasami oglądam.
O.
Pamiętam, że, że ty robiłaś takie, Jezus, co to było? To było takie, to było mega popularne, to nie teraz, to z pół roku temu było. Ty robiłaś takie, jak to nazwać, takie poradniki, jak nagrać slow-mo? Nie. Co ty nagrywałaś, Natalia? Czekaj, bo ja pamiętam, że ty takie mega popularne poradniki zrobiłaś. Z czym to było?
No ja w ogóle nagrywałam, jak właśnie nagrać slow-mo, jak, nagra- jak zrobić live'a i tak dalej.
Tak, chyba, to chyba twoje, tak, nawet tak, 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 ja pamiętam i wtedy właśnie tak y, mi się to cały czas wyświetlało w dla ciebie. Cały czas mi się wyświetlało w dla ciebie.
O, to miłe. Słuchaj, mam teraz dla Ciebie taką grę, właśnie o której wcześniej wspominałam i stworzyłam ją razem z widzami. I to będzie gra, w której będziesz widział część twarzy pewnego tiktokera z Polski i nie tylko, ale jak najbardziej będą to osoby mega popularne.
Dobra.
No i będziesz musiał odgadnąć, kto to jest.
Ej, to się lubię takie gry, dobra, super.
Dobra, czekaj, tylko muszę przykręcić kamerę, żebyś widział mój drugi telefon. Dobra, uwaga. Czy wiesz, kto to jest?
Ojejku.
Oj, sorry.
Y, ale to może być nie z Polski?
Tak, tak.
To jest Charlie?
Tak!
A
Brawo! Dobra, lecimy dalej.
Pysia.
Super! Wow, mega, dobrze ci idzie.
Yy, czekaj, czekaj, czekaj. Lena Moonlight?
Jest!
Jest! O kurde.
Brawo!
Dobra, ej, fajna ta gra.
Dobra, lecimy dalej.
O, no to, to, to wiadomo, moja siostra.
Boż, to dobrze ci idzie, naprawdę. I uwaga, ostatnie.
A, no to, to, to ja, to, to ja.
Jest!
Poznaję tutaj blond włosku.
<laughs> Wow, sztos! Powiem ci, że naprawdę,
Ej, ale strasznie fajna ta gra. Ja lubię właśnie takie gry.
powiem ci, że naprawdę mega ci poszło. Ja w to kiedyś grałam razem z Kolorowym i po prostu byliśmy w to tak beznadziejni. Znaczy ja byłam w to beznadziejna. Pyś i Kolorowemu trochę lepiej szło, ale naprawdę dla mnie to było mega trudne, a ty w ogóle nie miałeś z tym żadnych problemów.
No, ale też tak dałaś mi w sumie takie osoby bardzo charakterystyczne, no nie? Jakbyś dała może inne osoby, by było trochę trudniej.
Tak. To następnym razem poszukamy jakichś e, trudniejszych, żeby było większe wyzwanie.
Dobra, dobra.
Dobra, słuchaj, a teraz przechodzimy do pytań od widzów.
Mhm.
E, no dobra, to lecimy. E, Ha, ha, Haberziunia pyta, czy dom tiktokerów istnieje naprawdę i jak to wygląda z waszej perspektywy? <laughs>
No to, no to tak, no dom tiktokerów istnieje naprawdę, mieszkam tam na co dzień. No i jak to wygląda z naszej perspektywy, tak? Tak, taka była, drugi człon pytania był taki, no to to wygląda tak z naszej perspektywy, że my na początku, jak się tam wprowadzaliśmy, to jakby nie mieliśmy na celu zrobić takiej ekipy, że my się, że my się utożsamiamy jako jedna drużyna, tylko chcieliśmy zrobić coś takiego, że po prostu razem mieszkamy, bo się lubimy, bo można wiele osób się składać na fajną willę i po prostu, żeby uprościć sobie życie, żeby nagrywać.
Tak, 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 tak.
Ale to nie miało być coś takiego, że my jesteśmy taką drużyną, jak to ludzie mówią, że my kopiujemy ten Team X czy Friza. No i generalnie, generalnie no w sumie bardzo utrudni, <laughs> nie utrudniło, tylko ułatwiło nam to nagrywanie, no bo mamy tam ten basen, mamy tam, prawda, dużo przestrzeni roboczej, że tak ujmę, i bardzo jestem zadowolony, że, że to powstało, a za rok planuję zrobić swój własny dom.
O, super. Wow, no to trzymam kciuki, żeby się udało.
Hmm? Tak.
Daria Konieczko pyta, co najbardziej lubisz robić w wolnym czasie?
E, najbardziej, <laughs> co lubię robić najbardziej w wolnym czasie?
<laughs>
<laughs> Sorry, bo Adam tu siedzi i, i mnie rozśmiesza. Patrzy się na mnie dziwnie, jeszcze jest łysy i mnie po prostu śmieszy. Co najbardziej lubię? <laughs> Sorry. Co najbardziej lubię robić w wolnym czasie? No to nagrywać TikToki, spotykać się z dziewczyną, spotykać się ze znajomymi, grać w gry, oglądać filmy, jeździć samochodem, chodzić na siłownię. No chyba nic nowego, takie typowe rzeczy, co każdy chyba lubi robić, tak mi się wydaje.
Pokrywiecka Maja pyta, czy zrobisz kiedyś swój obóz?
Swój obóz, tak? Czy zrobię?
Tak, tak.
No, a kto pyta? Maja? Tak, dobrze.
Tak, Maja.
Maju, wiesz co? Z obozem to jest dużo komplikacji takich, że tam trzeba zapewnić chyba pomoc medyczną, jakieś przepisy muszą być spełnione, więc ja raczej swojego obozu w najbliższym czasie nie planuję zrobić, ale może w przyszłości coś takiego powstanie.
O, super.
Zobaczymy.
Wow, to by było naprawdę sztos. E, jakie marzenie chciałbyś najbardziej spełnić? Jakie swoje marzenie chciałbyś najbardziej spełnić?
Wiesz co, to podobno nie można mówić marzeń, bo się nie spełniają, ale generalnie cały czas jestem coraz bliżej, żeby je spełnić.
Tak. Super. Wow.
Ale jeszcze długa, długa droga, ale jestem coraz bliżej.
<laughs> Gusia pyta, jaka jest twoja ulubiona zupa?
Zdecydowanie numer jeden, nie ma lepszej zupy na świecie. Krem z pomidorów. To jest po prostu przepyszna zupa, mógłbym ją jeść codziennie.
O, ja również się z tym zgadzam.
Tak? Ty też, ty też najbardziej lubisz?
Tak, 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 uwielbiam.
O, super, super.
Maja Kirylowicz pyta, co polecasz na Netflixie?
O, no to akurat teraz skończyłem oglądać ten najnowszy sezon Domu z papieru. Szczerze mówiąc, były takie momenty, gdzie trochę mnie to irytowało, jak to tam było zrobione, ale ogólnie bardzo polecam, bardzo polecam Dom z papieru. Również polecam The Hundred, jest to też serial i też mogę polecić, co ja ostatnio ciekawego, ciekawego oglądałem. Oglądałem ostatnio chyba World War Z. Akurat nawiązując do tego całego wirusa, no to World War Z to jest o takiej apokalipsie zombie ala z Bradem Pittem i bardzo mi się to podobało. Mega to polecam.
O, wow. To myślę, że to dobry, dobry serial, czy tam film na ten czas właśnie. <laughs> Maja Miszkiel pyta, jaka jest twoja ulubiona piosenka? Masz taką?
Ulubiona piosenka.
Tak.
Hmm. Hmm. Ulubiona piosenka, kurczę. Nie mam teraz ulubionej piosenki, ale, ale bardzo lubię na przykład teraz często słuchać różnych kawałków z płyty Quebo, albo na przykład Malik Montana Niedostępny, to jest, wiesz to, ga, czekaj, dach do tyłu, wciskam gaz, abonent nie...
O.
Kojarzysz, no nie? To w ogóle teraz się mega na TikToku wybiło.
Tak, tak, tak. Tak.
No i bardzo lubię, bardzo lubię, to w sumie nie są piosenki, tylko takie trap remixy, że po prostu jest, kurczę, nie wiem jak to nazwać, wiesz, to to jest trap remix? Że to nie jest piosenka, że nikt nie śpiewa, tylko są takie różne dźwięki, odgłosy. Tu, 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 tu.
Czyli bardziej taka muzyka elektroniczna po prostu.
Tak, taka elektroniczna, ta, ta, taki trap, no, coś takiego, takie do słuchania w samochodzie.
O, sztosik. E, słuchaj, tutaj jest takie pytanie, prośba od Nadii. Opowiedz coś o nagrywkach do Jestem M Misfit. No właśnie, jak było na planie?
O, dobra, czyli, dobra, czyli opowiedz coś o nagrywkach do Jestem M Misfit, dobrze, więc, ale chodzi już o nagrywki, jak to było, jak to było na planie, czy jak ja się tam dostałem? Nie, chyba chodzi o to, jak, jak było na planie, tak?
Myślę. Tak, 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 tak mi się wydaje.
No to generalnie to było coś takiego, że było bardzo dużo czekania, naprawdę czasami, na przykład o szóstej rano była pobudka, o siódmej rano byliśmy na planie i jedliśmy śniadanie, a dopiero na przykład o dziesiątej rano zaczynały się nagrywki, ale musiało tak być, dlatego no bo było dużo różnych zmian podczas nagrywania, niektóre sceny się nagrywało na przykład za pierwszym razem były super, niektóre sceny po dziesięć razy były powtarzane, ale ogólnie atmosfera była naprawdę super, bo poznałem masę osób, bo naprawdę fajnie, były pyszne obiadki na planie, Śniadania były też pyszne i ogólnie też bardzo dużo doświadczenia, jak to właśnie wygląda od strony produkcji. Jakbym chciał zrobić film w przyszłości, to już, to już mam mniej więcej pogląd, jak to wygląda, podgląd.
Super. <laughs> No właśnie, a propos jedzenia, co najbardziej lubisz jeść?
A, no to oczywiście z zup, no to to, co mówiłem, zupa pomidorowa, krem z pomidorów. A tak ogólnie, co ja lubię jeść? Ostatnio bardzo dużo owocków, no bo już zbliża się sezon.
O!
Na przykład wczoraj jadłem jeżyny, przedwczoraj jadłem maliny i w ogóle też wczoraj piłem świeżo wyciskany sok z jabłek, bo u Julii jak byłem, to właśnie ona ma taką sokowirówkę, tak to się chyba tak nazywa, po prostu wyciskarka do soków.
Mhm, tak.
No i tam włożyliśmy z siedem czy z osiem jabłek i mieliśmy masę takiego świeżego soku. Więc teraz bardzo, bardzo dużo owocków jem, a tak ogólnie no to lubię kuchnię meksykańską, kuchnię włoską, wiadomo, tak standard, standardowo, tak jak każdy. Pizza, makaron, chyba każdy to lubi. To jest takie uniwersalne.
Tak, chyba tak. <laughs> E, Maja pyta, jaki jest twój ulubiony kolor?
Kurde, nie wiem. Nie wiem, jaki jest mój ulubiony kolor, ale ubierać się lubię bardzo kolorowo, wyróżniająco się, ale takiego ulubionego no nie mam. Nie, nie potrafię stwierdzić. Też, też to, to zależy, jaki kolor do czego, no bo na przykład samochód chciałbym mieć na przykład srebrny, ale na przykład w domu ściany chciałbym mieć na przykład białe, a na przykład, nie wiem, już y, koszulkę różową.
Okej.
O, więc to tak zależy do czego.
<laughs> Czyli wszystkie kolory są super.
Tak, tak.
E, o, a teraz jest pytanie od Nikoli właśnie a propos tego, jak się dostałeś do Misfit. Jak to wyglądało?
A, no dobra. No to w sumie to było tak, że był casting do Misfit, o którym ja nie wiedziałem. Nie miałem w ogóle o tym pojęcia. I Marty Renty była na tym castingu i jej się spytali, czy może kogoś polecić na rolę właśnie takiego szkolnego mięśniaka, który właśnie ma problemy w szkole, no i tak dalej. No i ona mnie poleciła. I w sensie najpierw się mnie spytała, czy ja byłbym zainteresowany, powiedziałem, że tak i ona mnie poleciła i do mnie zadzwonili jakby, żebym ja przyjechał na casting. Przyszedłem na casting, odegrałem tam dwie, trzy scenki, powiedzieli, że są mega zainteresowani mną, że naprawdę super wypadłem, ale ja w ogóle w to nie wierzyłem, bo zawsze tak mówią, zawsze tak mówią, żeby być mili. No i po prostu sobie, wiesz, żyłem dalej, nie przejmowałem się niczym i nagle dostałem telefon, że chcą mnie na, na właśnie na drugi casting i chyba tam na tym drugim castingu byłem ja i dwóch innych chłopaków.
No tak.
To był już taki casting ostateczny, że musieli tam sprawdzić, czy na pewno kto się najbardziej nada. No i pojechałem na ten drugi casting, no i powiedzieli, że mnie biorą, więc no, tak, tak to było.
Wow!
Super. <laughs> A czy...
Tam miałem na castingu taką scenkę do odegrania, że muszę się popłakać i aż mi leska, leska poleciała z oka, tak się postarałem.
O, <laughs> wow, sztos. Julka Mango pyta, jaki jest twój ulubiony trend na TikToku? Czy miałeś taki w ogóle?
Wiesz co, no ogólnie to był kiedyś taki trend na nagrywanie slow-mo, ale teraz już chyba tego nie ma tak bardzo. Czy...
No, już troszkę to minęło. Bardziej takie scenkowe chyba teraz.
No tro... troszkę minęło to slow-mo, ale kiedyś było bardzo popularne slow-mo, no to ja mega lubię robić slow-mo, bo też mnie to bardzo śmieszy, jakieś tam pterodaktyle, jakieś podskoki, no ja lubię takie energiczne, energiczne właśnie rzeczy, więc no to slow-mo bardzo, bardzo mi się podoba, mój ulubiony trend tak naprawdę.
No właśnie, a skąd się w ogóle wziął pomysł na ptasznika australijskiego? <laughs>
To to było tak, kurczę, jak to było dokładnie? Nie chcę skłamać, ale to chyba było tak, że Daniel Xantos znalazł ten dźwięk na YouTubie i nagrał pod to. Potem Adam to zmienił, że ten ptasznik chodzi tak jakby... Czekaj, o, tu jest Adam. Adam, czekaj, potrzymaj telefon na chwilę. Dobra, widać mnie?
Tak?
Dobra, więc najpierw to było tak, że Daniel znalazł... Adam, jak coś to mnie popraw, bo ja mówię, ja lubię sound ptasznik australijski.
No ja wiem wszystko.
Daniel znalazł sound ptasznika i nagrał ptasznika, że ten ptasznik jest jakby takim pająkiem. A Adam zmienił to, że to jest ptasznik. I potem dzięki mnie, bo ja byłem wtedy najbardziej popularny, no to to się rozpromowało. Czy ja dobrze powiedziałem, Adam?
Wszystko się zgadza, co do joty.
Zgadza się?
Tak, idealnie. Tak było, naprawdę.
Dobra, czyli jest potwierdzone. <laughs> Stąd wziął się ptasznik.
Tak. Tak, tak.
E, Tutaj jest również pytanko o to, jaka jest najbardziej używana przez Ciebie aplikacja i ulubiona aplikacja.
No nie, no to to zdecydowanie TikTok i najbardziej używana, ale nie, w sumie czekaj, czekaj, kurczę, kurczę, kurczę. Lubiana to najbardziej TikTok, ale nie jestem pewny, czy nie siedzę więcej na YouTubie. No tak, wiesz co, bo dużo siedzę na TikToku, ale na YouTubie często oglądam jakieś filmy, doku, filmy, dokumenty, ciekawostki i to nawet po dwie godziny, więc czasowo ma, nawet może bym powiedział, że na YouTubie jestem więcej.
O! O!
Ale na YouTubie jakby nie oglądam YouTuberów, twórców, tylko na YouTubie głównie oglądam właśnie jakieś takie kanały naukowe albo ciekawostki, albo coś takiego. Jeżeli ktoś lubi się, jeżeli ktoś się interesuje kosmosem albo lubi takie rzeczy, które odbiegają od rzeczywistości, to mega polecam kanał Kosmiczne Opowieści. I tobie też, Natalia, musisz zobaczyć, naprawdę może ci się spodoba.
O!
Jeszcze nigdy chyba nie oglądałam, ale zaciekawiłeś mnie tym.
Tak, tylko że to nie jest o kosmiczne opowieści, że opowieści o kosmitach, tylko po prostu taka nazwa kanału. A tam jest masa różnych ciekawostek o piramidach, o starożytnych dziejach Ziemi, o legendach.
O,
Naprawdę mega, mega polecam. Ja chyba każdy film z tego kanału oglądam.
super.
Jak jest nowy, od razu oglądam.
Sztos. E, czy kłócisz się ze swoją siostrą? <laughs>
To znaczy, kłócić tak, że kłócić się to nie, to w ogóle, ale czasami są takie mini sprzeczki, że coś tam się posprzeczamy, ale to tak bardzo lajtowo, że, że to się godzimy za dwadzieścia minut. Tak <laughs> kłócić się naprawdę to, to nie, to, to może kiedyś, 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 dawno temu, ale teraz to w ogóle.
Hej, halo, halo, halo.
Emilka pyta, jak często nagrywasz na TikToku? Czyli ile w ciągu dnia ci
Halo.
Mhm.
zajmuje e, nagrywanie?
No to to jest w sumie proste pytanie. Generalnie nie ma tutaj żadnej zależności. Bywa tak, że na przykład jednego dnia od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej nagrywamy, jeździmy w różne miejsca, spotykam się z różnymi osobami i nagrywam. Oczywiście jak jeszcze nie było tej kwarantanny.
Mhm.
A czasami jest tak, że na przykład przez trzy dni nic nie nagram, bo albo mam inne sprawy na głowie, albo po prostu chcę odpocząć, albo się spotkać z kimś, prawda? Więc to nie ma reguły, ale TikTok prawie codziennie dodaję. Prawie codziennie jest jeden, jeden TikTok na moim TikToku. Tak.
O, wow, sztosik. E, jest jeszcze pytanko od Emilki o twój ulubiony przedmiot w szkole.
No to wiadomo, W F, W F zdecydowanie.
<laughs>
Zawsze, zawsze lubiłem W F, byłem wysportowany. No ale tak nie licząc W F-u, no to w podstawówce moim ulubionym, ulubionym przedmiotem oprócz W F-u była historia, bo to była historia o starożytnej Grecji, o starożytnym Rzymie i to mnie mega interesowało. Już średniowiecze tak mniej. No a na przykład w liceum bardzo lubiłem geografię, te różne właśnie, właśnie wiedza na temat lodowców, na temat dolin, na temat gór. Bardzo mnie to interesowało i lubiłem bardzo geografię.
A jakie jest twoje ulubione zwierzę?
A do jedzenia? <laughs> Czy jakie?
Nie, chyba chodziło o takie zwierzątko typu piesek, kotek.
No to generalnie, generalnie co ja mogę powiedzieć? Jakie jest mój, moje ulubione zwierzę? Generalnie wszystkie zwierzęta lubię i mimo, że jestem mięsożerny, że czasami zjem zwierzę, to trochę się źle z tym czuję, no ale, no ale jakoś tak już wyszło, że jestem mięsożerny. No ale tak zwierzę domowe, no to chyba papugę bym chciał najbardziej. Miłością do papug za...
A taką gadającą?
No taką kakadu albo nimfę. Nimfa jest super, bo moja dziewczyna Julia zaraziła mnie w ogóle miłością do papug i, i po prostu super są papugi, naprawdę. Chciałbym chyba papugę, gdybym miał wybrać.
Ło, sztos. Ja kiedyś miałam dwie papuszki faliste, ale to były takie malutkie. E, gdybyś mógł wystąpić w jakimś serialu, to jaki by to był serial?
Dom z papieru. Dom z papieru.
O, sztos! No, to by było mega.
Chciałbym być jakimś, nie wiem, może nową postacią, że nagle się pojawiam i pomagam im obrabować bank, coś takiego.
No, sztos.
No, dom z papieru.
To by było super. <laughs> Dobra. E, jakie jest twoje e, ulubione słowo, którego najczęściej używasz?
Dobrze jest.
<laughs>
Wiem, że to nie jest jedno słowo, no ale najczęściej używam dobrze jest albo na luzaku.
O. <laughs> O, tutaj jest pytanie od Oliwki. W sumie ja też jestem ciekawa, e, że dlaczego już tak często nie robisz live'ów?
A, dlaczego nie robię? Bo w sumie kiedyś były mega często.
No, mega, mega często.
Kiedyś w sumie codziennie były.
No, ja pamiętam te czasy.
Dlaczego nie robię live'ów? W sumie po pierwsze dlatego, że trochę mi się znudziło to.
Mhm.
Po drugie też dlatego, że mam dużo innych rzeczy do roboty. A po trzecie dlatego, że jakby live'y już nie są jakby tak promowane na TikToku i trochę mi smutno, że kiedyś oglądało mnie na przykład kilka tysięcy osób, a teraz na przykład ogląda mnie tylko tysiąc osób. Ja wiem, że to jest nadal bardzo dużo, no ale trochę tak, tak smutno mi, bo ja się mega na tych live'ach staram, wskakuję, ostatnio robiłem to, wskakiwałem do basenu, robiłem konkursy i tak dalej, no i po prostu tak, tak słabo, że TikTok już w ogóle nie promuje live'ów. Ale może niedługo zrobię, może niedługo zrobię jakiegoś.
Okej. <laughs> No widzisz, widzowie czekają. <laughs> Słuchaj, Filip, czego mogę ci życzyć?
Yy... Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Czego możesz mi życzyć? Możesz mi życzyć... Mm... Kurczę, nie wiem, nie wiem.
Dużo pieniędzy.
Du- o, Adam podpowiada dużo pieniędzy. Adam, pieniądze nie są najważniejsze. Adam, czy chcesz się wypowiedzieć?
A Dominik Rupiński powiedział, że robi dom i że nie dla pieniędzy to robi.
No może nie dla pieniędzy, nie wiadomo.
No ja też. To znaczy też tak uważam.
Nie no, Natalia, możesz mi życzyć po prostu zdrówka i szczęścia. Tak naprawdę.
No to tego ci życzę i bardzo mocno trzymam kciuki za dalszą twoją działalność, żeby wszystkie twoje plany się mogły spełnić i żebyś mógł zrealizować to marzenie, do którego dążysz.
Dziękuję bardzo. Ja też również Tobie życzę, Natalio, dużo zdrowia przede wszystkim, szczęścia, więcej oczywiście tutaj motywacji do nagrywania nowych filmów, więcej, więcej live'ów.
Dziękuję. Tak, to też jest potrzebne.
No i co? No i tak naprawdę y, ogólnie po tej kwarantannie można jakieś TikToki ponagrywać.
Bardzo chętnie, byłoby super. <laughs>
Super, super, no to fajnie.
Bardzo Ci dziękuję. Naprawdę jest mi mega miło, że tutaj wpadłeś do mnie. No i mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli się spotkać znowu i coś fajnego ponagrywać.
Super. Dobra, super. Mi też bardzo miło właśnie, że wystąpiłem.
<laughs>
Tutaj też pozdrawiam wszystkich, bo widzę, że tutaj wszyscy, tutaj cały czas ludzie piszą coś. Ja się bardziej skupiłem na tym, co ty mówisz, niż, niż tutaj to, co ludzie pisali, ale też spoglądałem, że bardzo, bardzo dużo, dużo osób pisało różne miłe rzeczy. Naprawdę bardzo fajnie.
O, i wesołych świąt, Filip, nawet. <laughs>
A, no tak, wielkanocnych, prawda, prawda.
Tak, dokładnie. Dobra, to w takim razie bardzo Ci dziękuję, naprawdę było mi mega miło. No i wszystkiego dobrego.
Super, cześć, do zobaczenia, do zobaczenia, hej.
Buziaki, trzymaj się. Pa!